No, co tam ciekawego na świecie, córeczko?
A, znowu oszukali kogoś na wnuczka. Sześćdziesięciolatek z Krakowa dostał wiadomość od swojej wnuczki z prośbą o przelew. Po fakcie zorientował się, że pisał z kimś innym.
A pamiętasz, jak mnie próbowali naciągnąć? Jak do mnie pisali? Ktoś podawał się za naszego Franka, niby chodziło o zaliczkę na wycieczkę szkolną? Mhm. Jak to dobrze, że od razu do niego zadzwoniłam i zapytałam, o co chodzi.
Dobrze zrobiłaś.
A spójrz na to.
No.
Monika mi wysłała. Ktoś w mailu podszywał się pod ZUS. Ostrzegłam ją, żeby w nic nie klikała.
Ja też kiedyś dostałam takiego maila.
No widzisz, tam grali na emocjach, a tutaj na autorytecie urzędu. Oszuści wysyłają maila, w którym udają zaufaną instytucję i proszą o kliknięcie w załącznik albo link. A wirus komputerowy już czyha.
Ostatnio też dużo się mówi o oszustwach na transakcje z kodem.
Tak, słyszałam, córeczko. Oszuści w wiadomości proszą o kod, którym normalnie można potwierdzić wypłatę z bankomatu lub przelew na dowolną kwotę. A potem orientujesz się, że masz puste konto. Warto to wiedzieć, bo złodzieje są coraz bardziej pomysłowi. Kochani, w internecie bądźcie czujni jak w życiu. No ale dosyć tych ostrzeżeń. Sprawdźmy lepiej, co w aktualnościach.
Tak jest, wracamy do newsów.
A, do zobaczenia! <laughs>